Mój brat miał skryte zauroczenie moją żoną od czasów szkolnych i przyprowadził moją byłą na mój ślub, żeby mnie powstrzymać przed poślubieniem jej. W związku z tym powiedziałem jego ciężarnej dziewczynie, że ją zdradzał. To będzie długa historia, więc proszę o cierpliwość. Mam 27 lat, młodszego brata Jake'a, fałszywe imię, który ma 25 lat. Jake i ja zawsze byliśmy blisko jako bracia i mieliśmy całkiem normalną relację, przynajmniej tak mi się wydawało. Może byłem ślepy na to, co się działo, albo może on naprawdę dobrze ukrywał swoje prawdziwe uczucia. Ta historia dotyczy również mojej byłej dziewczyny, Ruth, 27 lat, oraz mojej obecnej żony, Zary. Jake, Zara i ja chodziliśmy do tej samej szkoły. Byłem od nich starszy o kilka lat, więc nie miałem zbyt wielu interakcji z Zarą. Znałem Jake'a i wszystkich jego przyjaciół. Czasami graliśmy razem, ale to było wszystko. Kiedy byłem w liceum, Jake i ja zaczęliśmy się trochę oddalać, ponieważ mieliśmy bardzo różne zainteresowania. Myślałem, że to naturalne i że to część dorastania, więc nie naciskałem na to, abyśmy mieli ze sobą bliską relację. Od czasu do czasu spędzaliśmy razem czas, ale nie dzieliliśmy się sekretami. Chłopcy raczej tego nie robią. I to też mnie przeszkadzało. Jedyną ważną rzeczą dla tej historii jest to, że tuż przed moim wyjazdem na studia Jake przebywał z kilkoma swoimi przyjaciółmi oraz ich dziewczynami, z których jedną była Zara. Zanim zaczniecie nazywać mnie zboczeńcem lub kimś, kto wykorzystuje młodsze dziewczyny, chcę jasno powiedzieć, że nic takiego się nie wydarzyło. Spotkałem tam wszystkie dzieciaki i jeden z nich zapytał, na jakie studia się wybieram. Kiedy im powiedziałem, Zara dodała, że to jej wymarzony uniwersytet, a ja tylko wspomniałem, że może zwrócić się do mnie po pomoc, gdy będzie się tam starać. I to było na tyle. Nie miałem z nią żadnych innych interakcji w szkole. Później wyjechałem na studia i szybko zapomniałem o tej krótkiej wymianie zdań, ponieważ była bez znaczenia. Na studiach poznałem Ruth. Byliśmy kolegami z roku i od razu się polubiliśmy. Zajęło mi trochę czasu, zanim ją zaprosiłem na randkę, ale w końcu udało mi się to w trzecim roku. Zgodziła się i zaczęliśmy się spotykać. Na początku naszej relacji wszystko było wspaniałe. Dobrze się rozumieliśmy, ponieważ oboje borykaliśmy się z podobnymi problemami i chcieliśmy podobnego życia. Czułem, że naprawdę ją rozumiem. Od razu po studiach dostałem dobrze płatną pracę, ale niestety Ruth nie miała takiego szczęścia. Bardzo chętnie jej pomagałem i postanowiliśmy zamieszkać razem, aby obniżyć koszty.
Aplikowała do różnych miejsc, ale nawet jeśli dochodziła do etapu rozmowy kwalifikacyjnej, nigdy nie była zatrudniana. Wiedziałem, że to miało na nią negatywny wpływ. I chociaż zarabiałem wystarczająco na nas oboje, nadal było ciężko cokolwiek zaoszczędzić, ponieważ dopiero zaczynałem karierę. Przez rok aplikowała do różnych miejsc, ale bezskutecznie. Było to dla niej druzgocące i starałem się ją wspierać najlepiej jak potrafiłem. Niedługo potem wpadła na pomysł, że moglibyśmy żyć wygodnie tylko z mojej pensji i przestała szukać pracy. Na początku myślałem, że była po prostu zmęczona procesem aplikacyjnym i ciągłymi odrzutami i że to wpłynęło na jej stan psychiczny, więc pozwoliłem jej odpocząć. Powiedziałem jej, aby wzięła sobie czas wolny i zajęła się rzeczami, które sprawiają jej przyjemność, i właśnie to zrobiła. To trwało 3 lub 4 miesiące. Była szczęśliwsza, mniej zestresowana, przestała się skarżyć i była w znacznie lepszym stanie psychicznym niż wcześniej. I cieszyłem się z tego powodu. Pomyślałem, że może za kilka tygodni delikatnie zachęcę ją, żeby znów zaczęła szukać pracy. Miesiąc później poruszyłem ten temat, ale zareagowała na to bardzo źle, mówiąc, że sama myśl o powrocie do tego koszmarnego procesu wystarczy, by ją doprowadzić do płaczu, i poprosiła, aby nie wracać do tej kwestii. Powiedziała, że zacznie aplikować, kiedy będzie na to gotowa. Zaufałem jej słowu i nie chciałem wywierać na nią presji, ani sprawiać wrażenia, że jej nie wspieram, więc zgodziłem się. 2 lata po rozpoczęciu mojej pracy dostałem awans z solidną podwyżką. Byłem przeszczęśliwy, bo w końcu mogłem zacząć oszczędzać i cieszyć się życiem. Przez ostatnie 2 lata musiałem odłożyć na bok wiele swoich własnych marzeń, aby nas wspierać, a także zmagać się z problemami psychicznymi Ruth. Moje hobby zeszły na dalszy plan. Byłem ogromnie zadowolony, że teraz miałem trochę pieniędzy, aby cieszyć się życiem. Jednak w chwili, gdy Ruth dowiedziała się o mojej podwyżce, zaczęła błagać mnie, abym sfinansował edukację jej siostrzenicy. Brat Ruth był wiecznie spłukany i nie mógł utrzymać żadnej pracy dłużej niż kilka miesięcy. Spłodził dziecko z kobietą, ale ona zmarła i nie miała rodziny, więc dziecko trafiło do brata Ruth, który nie był w ogóle przygotowany do opieki nad drugim człowiekiem. Ruth błagała mnie, mówiąc, że kocha swoją siostrzenicę, choć spotkały się tylko 2 razy i nigdy sobie nie wybaczy, jeśli nie będzie mogła jej pomóc. To wszystko stało się dla mnie za dużo, więc powiedziałem jej, że to przemyślę i zostawiłem to na razie. Część mnie naprawdę rozważała danie jej tych pieniędzy, ale inna, bardziej cyniczna część myślała, że to jej siostrzenica i że mogłaby znaleźć pracę jakąkolwiek i jej pomóc, jeśli naprawdę jej na niej zależy.
Tamtej nocy dużo piłem, a im więcej piłem, tym bardziej zaczynałem odczuwać wszystkie te racjonalne myśli, które wcześniej głęboko tłumiłem. Zawsze podejrzewałem, że Ruth chce się mnie uczepić, ale nigdy nie zwracałem na to większej uwagi, bo byłem w niej zakochany. Jednak teraz nie mogłem już ignorować tych myśli. Utrzymywałem całe jej życie, co robiłem z przyjemnością, ale oczekiwanie, że będę finansował również jej siostrzenicę, zwłaszcza kosztem swoich własnych marzeń, wydawało mi się przesadą. Zrozumiałem, że nadszedł czas, aby postawić na swoim, ponieważ jeśli teraz zacznę finansować edukację jej siostrzenicy, to nigdy nie wyjdę z tego zobowiązania. Następnego dnia powiedziałem Ruth, że nie zamierzam finansować edukacji jej siostrzenicy, bez względu na okoliczności. Dodałem, że jeśli naprawdę czuje się źle z powodu tej biednej dziewczynki, może znaleźć pracę i jej pomóc. To będą jej pieniądze, więc nie obchodzi mnie, na co je wyda. Próbowała się wtrącić, mówiąc, że jestem okrutny i że potrzebujące dziecko zasługuje na pomoc. Ale ja nie zamierzałem tego słuchać. Powiedziałem jej również, że skoro nie zamierza pracować, podział obowiązków domowych się zmieni. Nie mieliśmy dzieci ani zwierząt, więc oczekiwałem, że zajmie się 80% prac domowych, skoro nie dokłada się finansowo. Powiedziałem jej, że przez ostatnie 2 lata ciężko pracowałem, próbując pogodzić pracę i dom oraz wspierać ją, ale teraz potrzebowałem przerwy. Jeśli nie chciała mnie wspierać finansowo, abym miał więcej pieniędzy na swoje potrzeby, to musiała odciążyć mnie w kwestiach domowych. Powiedzieć, że zaczęła krzyczeć, to mało powiedziane. Nigdy wcześniej nie słyszałem takiej głośności. To cud, że nie wyszedłem z tego z dzwonieniem w uszach. W trakcie swojej długiej tyrady nazwała mnie manipulującym, kontrolującym, finansowo wykorzystywającym, mizoginem, dosłownie wszystkim, co tylko przyszło jej do głowy. Ale dla mnie to była tylko potrzeba przerwy. Co to za związek, jeśli nie była w stanie zrobić dla mnie czegoś takiego? Kłótnia trwała długo. Myślę, że wierzyła, że w końcu ustąpię, bo zawsze unikałem konfrontacji. Ku jej zaskoczeniu nie poddałem się. Przez kilka dni trwał między nami impas, a kiedy ponownie spróbowałem wrócić do tematu, znowu mnie zablokowała. Wtedy wiedziałem, że to koniec. Nie widziałem przyszłości w związku, w którym jedynie sponsoruję jej życie, nie dostając nic w zamian. Rozstanie było brzydkie. Nie miała gdzie pójść, ponieważ nie miała pracy. Powiedziałem jej, że jestem gotów dać jej trochę pieniędzy, żeby mogła się utrzymać przez miesiąc lub dwa, ale że w tym czasie powinna znaleźć rozwiązanie, bo dla mnie to już koniec. Zaczęła płakać, mówiąc, że blefuje i zaczęła odgrywać całą tę dramatyczną scenę.
Powiedziałem jej, że nie jestem już zainteresowany tą relacją i że moja decyzja jest ostateczna. Nie było sposobu na jej uratowanie, a wszystkie rozwiązania, które teraz proponowała, powinny były pojawić się wcześniej, kiedy jeszcze byliśmy razem, a nie jako ostateczność. Pomimo tego, że wsparłem ją finansowo na kilka miesięcy, rozstanie było i tak bardzo burzliwe. Dopiero po jej wyprowadzce zrozumiałem, jak wielki ciężar nosiłem. Miałem nagle tyle czasu i energii dla siebie. Wróciłem do hobby, które porzuciłem w szkole. Właśnie przez te zainteresowania ponownie połączyłem się z Zarą. Nie poszła na te same studia co ja, ale zdecydowała się na malarstwo i sztukę jako zawód. Zawsze lubiłem rysować jako dziecko, chociaż było to trochę sekretnym hobby, bo nie uchodziło za męskie. Pewnego dnia była wystawa sztuki w moim mieście i poszedłem tam z ciekawości. To tam spotkałem Zarę. Wystawiała jedną ze swoich prac i zaczęliśmy rozmawiać. To wydarzyło się kilka miesięcy po moim rozstaniu z Ruth. Zapytałem Zarę, jak się miewa i rozmawialiśmy, co sprawiło nam obojgu przyjemność. Postanowiliśmy spotkać się ponownie, a ona obiecała dać mi znać, jeśli w mieście będą jakieś inne wydarzenia artystyczne. Słowa dotrzymała, spotkaliśmy się ponownie i stopniowo zaczęliśmy się w sobie zakochiwać. Minął rok, zanim zaprosiłem ją na randkę, ale do tego czasu byłem już w niej szaleńczo zakochany. Próbowałem zapytać Jake'a o nią, ale on powiedział, że nie utrzymywali kontaktu, odkąd zerwała z jednym z jego przyjaciół ze szkolnej paczki. Nie będę opisywać wszystkich szczegółów mojego związku z Zarą, bo nie są one istotne dla tej historii. Wiedzcie tylko, że nasz związek zawsze był ciepły i zrównoważony i szybko zrozumiałem, że to właśnie z nią chcę się ożenić. W międzyczasie Ruth próbowała kilkukrotnie nawiązać ze mną kontakt, ale zawsze ją odrzucałem. Zara wiedziała o każdym takim przypadku i była na tyle pewna siebie, że nie miała wątpliwości co do moich uczuć. Rok po rozpoczęciu naszego związku zaprosiłem Zarę na kolację z moją rodziną, aby ją im przedstawić. W tym czasie zaczęliśmy już rozważać ślub. Moi rodzice nie wtrącają się w życie osobiste swoich dzieci, więc to nie stanowiło problemu. Była to miła kolacja i Zara świetnie dogadywała się z moją rodziną. Wszyscy rozmawialiśmy o tym, jak dziwne są ścieżki losu i jak to przypadek sprawił, że znowu spotkałem Zarę. Wtedy Jake zażartował, że nie może uwierzyć, iż jego szkolna miłość stanie się jego szwagierką. Wydawało się to lekkim żartem i wszyscy odebrali to w ten sposób. Zara nawet powiedziała, że Jake był jedynym chłopakiem w ich grupie, z którym warto było rozmawiać. To była przyjemna kolacja i nie przejmowałem się komentarzem Jake'a. Wydawał się naprawdę szczęśliwy z mojego powodu, a przynajmniej tak sądziłem.
Nie wiedziałem, że przez te wszystkie lata żywił do Zary uczucia, mimo że był w kilku związkach. Problemy zaczęły się podczas przygotowań do ślubu. W tamtym czasie nie było to dla mnie oczywiste, bo nigdy bym nie przypuszczał, że mój własny brat mógłby coś takiego zrobić. Zaczęło się od drobnych rzeczy. Mylił godziny spotkań, zapominał potwierdzić zamówienie u cateringu, rzeczy, które można było przypisać zwykłej roztargnieniu. Dziś wiem, że było to celowe z jego strony, by wywołać spięcia między mną a Zarą i w jakiś sposób powstrzymać ślub. Żadne z tych działań nie przyniosło jednak efektu, bo byliśmy zbyt silni, by kilka błędów logistycznych mogło nas rozdzielić, nawet jeśli sytuacja była stresująca. Wręcz przeciwnie, Zara stała się bardziej drażliwa wobec Jake'a, co jeszcze bardziej go zraniło. Ostateczny cios nadszedł w dniu ślubu. Przez cały ten czas nie miałem kontaktu z Ruth. Nie wiedziałem, gdzie się znajduje, co robi, ani jak się jej wiedzie. I szczerze mówiąc, wcale mnie to nie interesowało. Nie wiedziałem jednak, że Jake był z nią w kontakcie od miesięcy, prowadząc potajemnie rozmowy, licząc na jakieś dramatyczne wydarzenia. Jeśli nic innego nie zadziała, planował przyprowadzić Ruth, aby przekonała mnie do odwołania ślubu. Nie była na liście gości, ale pojawiła się jako osoba towarzysząca Jake'a. Byłem zaskoczony, bo cała rodzina znała już dziewczynę Jake'a i oczekiwaliśmy jej obecności. Nie miałem czasu zapytać Jake'a, co Ruth tam robi, ale miałem złe przeczucie. Na szczęście Zara jeszcze jej nie zauważyła. Tuż przed tym, jak Zara miała wejść do sali, Ruth wstała i zaczęła krzyczeć przed wszystkimi, twierdząc, że to ona jest miłością mojego życia. Że jest gotowa mnie z powrotem przyjąć i że nie muszę poślubiać Zary. Wywołało to ogromne zamieszanie, a Ruth zaczęła płakać i tupać nogami jak rozkapryszone dziecko. Było to naprawdę żałosne. Podszedłem do Jake'a, chwyciłem go za kołnierz i powiedziałem mu, żeby wyszedł. Powiedział, że przyszedł, aby naprawić wszystko, twierdząc, że Ruth i ja jesteśmy dla siebie stworzeni i że powinniśmy być razem. Bełkotał jakieś brednie, a ja byłem wstrząśnięty. Poprosiłem moich przyjaciół, aby wyprowadzili zarówno Jake'a, jak i Ruth. W tym momencie Zara wyszła i nie wiem nawet, czy w pełni rozumiała, co się dzieje, ale spokojnie podeszła do Ruth, wymierzyła jej policzek przed wszystkimi, posłała jej buziaka w powietrzu i poprosiła druhny o rozpoczęcie muzyki. Nigdy w życiu nie widziałem czegoś bardziej ikonicznego. To było tak upokarzające dla Ruth. I zamiast stworzyć wokół mnie skandal, Sama się ośmieszyła przed wszystkimi. Reszta ceremonii przebiegła tak dobrze, jak mogła w tych okolicznościach. To był dramatyczny dzień, zupełnie inny, niż sobie wyobrażałem, ale nie mogłem już wtedy nic zrobić, aby uratować sytuację. Zablokowałem Jake'a tuż po ślubie. Nie interesowało mnie wysłuchanie jego wersji wydarzeń, ponieważ już pokazał mi, kim naprawdę jest. To było obrzydliwe i godne potępienia, tym bardziej, że Zara i Jake nigdy nie mieli żadnej prawdziwej relacji. Był całkowicie złudny i szczerze mówiąc niebezpieczny. Najgorsze było to, że współczułem jego dziewczynie Violet. Kilka dni po ślubie zadzwoniłem do Violet, aby zapytać, dlaczego nie przyszła i dlaczego Jake nie zabrał jej jako swojej osoby towarzyszącej. Chciałem się dowiedzieć, jaką historię jej opowiedział, zanim zdecydowałem się wtrącić w ich związek. Była wobec mnie dość oschła, mówiąc, że nie muszę udawać, że ją lubię i że wolałaby, żebym przestał grać i po prostu był szczery. Od razu wiedziałem, że Jake albo mnie, albo Zarę wykorzystał jako wymówkę, żeby powstrzymać ją od przyjścia na ślub. Zapytałem ją, dlaczego tak mówi, a ona odpowiedziała, żebym przestał udawać, bo Jake już jej powiedział, że nie została zaproszona i że on nie miał prawa wziąć osoby towarzyszącej na ślub. Powiedziała, że nie przeszkadza jej, że poszedł sam, ani że rzekomo jej nie lubimy, ale była głęboko dotknięta, że cała rodzina udawała sympatię, podczas gdy w rzeczywistości miała być niechciana. Stanowczo jej zaprzeczyłem i powiedziałem, że to nieprawda, a Jake ją oszukał. Błagałem ją, żeby nie mówiła o naszej rozmowie Jake'owi ani naszym rodzicom przez 2 tygodnie, do czasu aż Zara i ja wrócimy z podróży poślubnej i spotkamy się z nią osobiście. Powiedziała, że nie zamierza zdradzać Jake'a dla nas, więc musiałem wysłać jej zdjęcie zaproszenia, które jasno wskazywało, że Jake mógł przyjść z osobą towarzyszącą. Wysłałem jej także zrzuty ekranu rozmowy z Jake'em, w której potwierdzam jej obecność. Powiedziała, że nam nie wierzy i zrozumiałem to, tłumacząc, że nie prosimy jej o zaufanie, tylko o milczenie do czasu, aż wyjaśnimy to osobiście. Zgodziła się, ale nie miałem pewności, czy dotrzyma słowa. Mogłem jedynie mieć nadzieję, że podczas podróży poślubnej nic się nie wydarzy. Ale naprawdę czekałem, by pokazać Violet prawdziwą twarz Jake'a. Aktualizacja 1. Nie przypuszczałem, że ta historia przyciągnie tyle uwagi. Moja skrzynka odbiorcza jest pełna wiadomości z pytaniami o dalszy ciąg, ale jak mówiłem, byłem na podróży poślubnej i nie zaglądałem na Reddit. Na szczęście podczas samej podróży nic się nie wydarzyło. Jake pozostał zablokowany i nie próbował się ze mną skontaktować. Violet wysłała mi krótką wiadomość, mówiąc, że nie mówiła Jake'owi o naszej rozmowie, ale chciała się spotkać zaraz po naszym powrocie.
Spotkanie miało miejsce kilka godzin temu. Spotkaliśmy się w kawiarni, bo Violet nie czuła się komfortowo, przychodząc do naszego domu. Była na początku bardzo defensywna. Jej postawa i język ciała jasno wskazywały, że nie była zainteresowana słuchaniem nas. Mimo to opowiedzieliśmy jej całą historię w szczegółach. Początkowo odmawiała wiary w nasze słowa, nazywając nas szalonymi za oskarżanie Jake'a o coś takiego. Podczas podróży poprosiłem jednak kilka osób o nagrania z wesela. Chociaż nie było jednego nagrania, które by ukazywało całą scenę, kilka osób nagrywało i udało się nam złożyć to wydarzenie w całość. Pokazałem Violet te nagrania i opisałem sytuację z Ruth. Wtedy zaczęła nam wierzyć. Zapytała Zarę, czy kiedykolwiek coś łączyło ją z Jake'iem, a Zara stanowczo zaprzeczyła. Violet trudno było uwierzyć, że Jake mógłby być tak urojony, zwłaszcza jeśli nigdy nic między nimi nie było. Zara sama powiedziała, że też jest zdumiona, bo mieli może z 10 czy 12 osobistych interakcji i nie miała pojęcia, kiedy ani jak Jake mógł do niej zapałać uczuciem lub wyobrażać sobie, że ona go lubi. Powiedzieliśmy Violet, że uważaliśmy, iż naszym obowiązkiem było poinformowanie jej o tym wszystkim i że może zrobić z tymi informacjami, co zechce. Dodaliśmy, że zablokowaliśmy Jake'a i zerwaliśmy z nim kontakt i nie sądziliśmy, żeby to miało się zmienić. Violet powiedziała, że rozumie nasz punkt widzenia, ale jednocześnie zamierzała skonfrontować się z Jake'em i chciała to zrobić jak najszybciej. Próbowaliśmy ją trochę zniechęcić, ale stwierdziła, że jest to coś, co musi zrobić. Zwłaszcza, że jest w ciąży i chce wiedzieć, czy warto zostać z Jake'em. Zarówno Zara, jak i ja pogratulowaliśmy jej ciąży i zapewniliśmy, że będziemy ją wspierać, niezależnie od tego, jaką decyzję podejmie. Powiedziała, że chce przeprowadzić konfrontację, ale żeby to zrobić, będzie musiała powiedzieć Jake'owi, że skontaktowaliśmy się z nią i ujawniliśmy całą prawdę. Choć nie było to dla nas idealne, bo Zara i ja chcieliśmy unikać dramatów związanych z Jake'iem, wiedzieliśmy, że wspieranie Violet było słuszną decyzją. Powiedzieliśmy jej, że ma nasze pełne wsparcie i że zrobimy wszystko, co będzie potrzebne, aby jej pomóc. To było wszystko, co się wydarzyło na spotkaniu, ale wiedziałem, że to nie koniec. Sprawy miały się zaraz zaostrzyć dla Jake'a, a on nie miał pojęcia, co go czeka. Aktualizacja 2. Wiem, że ta aktualizacja jest szybka, ale sytuacja wymknęła się spod kontroli. Niewinnie wywołałem burzę, czego absolutnie nie żałuję. Jake jest bliski utraty wszystkiego. Po naszym spotkaniu Violet nie zwlekała długo i od razu poszła na całość. Zadzwoniła do Jake'a, pytając, czy jest w pracy, i gdy to potwierdził, natychmiast udała się do jego biura, aby skonfrontować go z prawdą. Konfrontacja była burzliwa. Weszła prosto do jego biura, udając, że przynosi mu dokumenty.
Wtedy zapytała go wprost, czy rzeczywiście zrobił to, o czym jej opowiedzieliśmy. Kłótnia jeszcze bardziej się zaostrzyła, aż w końcu Violet została wyprowadzona z budynku. Kiedy Jake wrócił tego wieczoru do domu, czekała go burza. Doszło między nimi do potężnej kłótni, choć nie znam wszystkich szczegółów. Wiem jednak, że wyszło na jaw, że Jake od dawna zdradzał Violet, a osobą, z którą miał romans, była właśnie pracownica HR, która interweniowała podczas konfrontacji. Jake jest więc w poważnych tarapatach. Violet na pewno go opuści, bo jest silną kobietą, która nie toleruje braku szacunku. Dla niej wybaczenie zdrady jest nie do pomyślenia. Jeśli chodzi o jego kochankę, Jake pracuje w firmie, która stosuje surowe zasady dotyczące zakazu romansów w pracy i pracownicy podpisują nawet zobowiązania w tej sprawie. Po konfrontacji i wybuchu Violet w biurze, jego kochanka, nazwijmy ją Jane, dowiedziała się, że Jake udawał, że jest singlem, podczas gdy miał dziewczynę, która spodziewała się dziecka. Była zszokowana, dowiadując się, że była tą drugą kobietą i że Jake przez cały czas ją okłamywał. Plotka rozeszła się po biurze jak burza i teraz Jake jest pod ostrzałem także w pracy z powodu swojego zachowania. Na domiar złego Jane ma kontakty w zarządzie firmy, więc Jake ma jeszcze większe kłopoty. Może stracić pracę, a Violet na pewno od niego odejdzie. Co więcej, Violet wyrzuciła go również z domu. Okazało się, że dom, w którym mieszkali, należał do babci Violet, więc Jake nie ma teraz gdzie się podziać. Jake przyszedł do mnie w środku nocy, żeby opowiedzieć mi o tym wszystkim. Nie wiem dlaczego, ale wpuściłem go do środka. Nigdy wcześniej nie widziałem go tak wściekłego. Krzyczał na mnie, że zrujnowałem mu życie, że nie zasługuje na kogoś takiego jak Zara i że ona pewnego dnia mnie dla niego zostawi. Brzmiał tak nieracjonalnie, że naprawdę zacząłem się martwić o jego zdrowie psychiczne. Potrzebuje pomocy, terapeuty, a może nawet psychiatry. Jake stał się agresywny fizycznie, co postawiło mnie w trudnej sytuacji. Wiem, że wiele osób uzna, że byłem głupi, nie wzywając policji, ale ostatecznie to mój brat i nie chciałem sprawiać mu jeszcze więcej problemów. Zamiast tego czułem wobec niego więcej litości niż gniewu. Trudno mi pojąć, jak ktoś może zniszczyć swoje życie jedną serią złych decyzji. Miał wszystko, czego można sobie życzyć. Dobrą pracę, kochającą i lojalną dziewczynę, a wkrótce miał zostać ojcem. I wszystko to roztrwonił w plątaninie kłamstw i fałszywych nadziei. W tej chwili czuję po prostu współczucie dla niego. Aktualizacja 3. Jake stracił pracę. To nie jest zaskoczenie, ale nadal jest mi go żal.
Violet zerwała z nim i nie chce mieć z nim już nic wspólnego. Moi rodzice w pełni wspierają Violet, podobnie jak ja i Zara. Jake wierzy, że obróciłem całą rodzinę przeciwko niemu. I to wszystko przez coś, co teraz nazywa niewinnym żartem. Tak, teraz mówi, że jego wyznanie wiecznej miłości było żartem. Nikt nie wierzy w tę jego nową wersję historii. I został całkowicie odizolowany od rodziny. Nie wiem, gdzie teraz mieszka. I cały ten dramat zaczyna mnie naprawdę męczyć. Jestem świeżo po ślubie i nie mogę bez końca biegać, próbując naprawić bałagan, jaki zrobił Jake. Wiem, że to ja zacząłem całą tę sytuację, wciągając Violet i nie żałuję tego, ale nigdy nie spodziewałem się, że wszystko nabierze aż takich rozmiarów. To totalny chaos i nie widzę, jak Jake mógłby się z tego podnieść. Moi rodzice są wściekli na niego za to, że wszystko zmarnował i pokazał, jak bardzo jest egoistyczny i bezduszny. Nie mogę ich winić, nie wychowywano nas w ten sposób i nie rozumiem, jak on mógł się tak zmienić. To powiedziawszy, będzie to moja ostatnia aktualizacja. Zara i ja postanowiliśmy zostawić to wszystko za sobą. Będziemy wspierać Violet i nasze przyszłe siostrzenice lub siostrzeńca, ilekroć nas będzie potrzebować i zawsze będzie miała u nas dom. Ale poza tym skończyliśmy z Jake'iem i tym dramatem. Dziękuję Reddit za wszystkie rady. Nigdy nie przypuszczałem, że będę miał własną dysfunkcyjną historię do opowiedzenia, ale cóż, życie potrafi być przewrotne.